Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie przywitać Pana.
Boże nasz Ojcze, Ty z miłości do ludzi posłałeś nam swojego jedynego Syna Jezusa Chrystusa, narodzonego z Maryi Dziewicy, aby nas zbawił i doprowadził do Ciebie. Prosimy Cię, Boże, spraw, aby dzięki Twemu błogosławieństwu ten wizerunek Dzieciątka Jezus, którego przyjścia oczekujemy, był w naszych domach znakiem Twojej obecności i miłości. O dobry Boże, udziel swojego błogosławieństwa również nam, naszym rodzicom, rodzeństwu, przyjaciołom. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witam was bardzo serdecznie, drodzy bracia i siostry, drodzy parafianie, goście, na dzisiejszej uroczystej mszy świętej Pasterce. Ten cudowny i wyjątkowy wieczór, bo kilka godzin temu narodził się nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus. Jak pasterze, oczarowani obecnością aniołów, przechodzimy na Eucharystię. Podążamy do betlejemskiej stajni. Leżące w żłobie dziecię każe nam się zatrzymać w tym trudnym dla nas czasie epidemii. Dlaczego? Bo przecież spełnia się obietnica zapowiadana przez proroka. Narodził się Mesjasz Pan, światłość świata, Zbawiciel człowieka, jedyny Syn Ojca. Wraz z Jego narodzeniem wszystkie mroki naszych słabości i lęków zostają rozproszone. Uczestnicząc w tej uroczystej mszy świętej Pasterce, pozwólmy, by tajemnica Bożego Narodzenia odnowiła nasze codzienne życie.
Moi drodzy, na początku Eucharystii z pokorą serca przeprośmy Pana Boga za nasze niewierności, grzechy i zaniedbania, mówiąc: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują w żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu. Prełt jego ciemięscy, jak w dniu porażki Madianitów. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Oto Słowo Boże.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie świat sądził sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodził się nam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać, spoślubiono sobie Maryję, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodzi się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wreszcie nadszedł ten szczególny dzień i szczególny wieczór. W wielu domach ucichły spory. Kiedy zasiedliśmy razem do wigilijnego stołu, dzieląc się opłatkiem, wyrażaliśmy naszą życzliwość, szacunek, miłość do drugiego człowieka. Składając życzenia, patrzyliśmy sobie w oczy, pragnąc dla drugiej osoby, szczególnie w tym trudnym czasie epidemii, zdrowia, radości, pokoju serca i wiary w lepsze jutro, że ta epidemia wreszcie się skończy. Być może snuliśmy refleksję ze wspomnień naszego dzieciństwa, wspominając tych, którzy może już odeszli do Pana. Odeszli może w tym roku tak szybko, niespodziewanie, bo nagle przyszła epidemia. To oni uczyli nas, że mamy się dzielić nie tylko płatkiem, ale miłością i sercem. Drogi bracie, droga siostro, już słychać kolędy, już pachnie świętami. Syn Boży się rodzi, by zamieszkać z nami. W betlejemskiej grocie, w żłóbeczku na sianie. I w każdym kościele jest Jego mieszkanie. My więc jak pasterze do Niego idziemy. Dziecięcą modlitwę w darze Mu niesiemy. Prosimy w modlitwie o ustanie epidemii na świecie, by było szczęśliwe trzecie tysiąclecie, by jedność i zgoda wszędzie panowały. Błogosław nam Jezu, Panie Boże mały. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, poprzez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy świętą noc, w której Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg nieskończenie dobry przez wcielenie swojego Syna rozproszył ciemności świata i przez Jego narodzenie napełnił światłem tę najświętszą noc. Niech oddali od was ciemności grzechu i oświeci wasze serca światłem łaski.
Amen.
Bóg, który posłał aniołów, aby zwiastowali pasterzom wesołą nowinę, niech napełni wasze dusze swoją radością i uczyni was głosicielami Ewangelii.
Amen.
Bóg, który przez wcielenie swojego Syna związał ziemię z niebem, niech wam udzieli darów pokoju swojej miłości, abyście się stali uczestnikami społeczności świętych w niebie.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami.
A słowo ciałem się Stało i mieszkało między nami.